Jurassic Park Survival to gra na licencji Parku Jurajskiego, w której wcielimy się w doktor Maję Joshi, która nie zdołała się ewakuować z wyspy. Pierwszy zwiastun produkcji został zaprezentowany na grudniowym The Game Awards. Dostaliśmy wtedy ogólny opis gry i zapowiedź, czego możemy się spodziewać. Przez ostatnie kilka dni wielu fanów liczyło na nowy zwiastun na Summer Game Fest i Xbox Showcase, ale na jakiekolwiek nowe informacje musieliśmy czekać do jedenastego czerwca, czyli rocznicy premiery pierwszego Jurassic Parku. Dostaliśmy nowe zrzuty ekranu, koncept arty i garść informacji o grze. Witajcie, ja jestem Adison, a to jest podsumowanie wszystkich najważniejszych informacji o nadchodzącej grze z uniwersum Parku Jurajskiego. Wróć na wyspę Nublar w dzień po wydarzeniach z filmu Park Jurajski. Przeżyj ekscytującą akcję z perspektywy pierwszej osoby jako naukowiec InGen doktor Maya Joshi, której nie udało się ewakuować z wyspy w tej jednoosobowej grze przygodowej akcji i odkryj nieopowiedzianą do tej pory historię. Przez poruszające spotkania doświadczaj cudów oraz niebezpieczeństw związanych z dinozaurami, każdy z nich posiada własne, odrębne i adaptacyjne zachowania ożywione wizją Johna Hammonda. Jurassic Park Survival pozwoli nam na swobodną eksplorację wyspy, chociaż słowo swoboda niezbyt pasuje w kontekście niebezpieczeństw, jakie spotkamy na naszej drodze. Oprócz dinozaurów znanych z filmów jak Velociraptor, Tyranozaur czy Dilofozaur, spotkamy również gatunki niepokazane w filmie, ale które istnieją w kanonie. Niewykluczone, że zobaczymy takie gatunki jak Kompsognat, Herrerazaur, a nawet Trodony czy Pteranodony. Velociraptory widziane na oficjalnym zrzucie ekranu to osobniki, których nie widzieliśmy wcześniej w filmach. Owszem, mają te same ubarwienie, ale nie są to osobniki trzymane w Raptor Pen. Ta konkretna grupa odpowiedzialna jest za jaja, które Alan Grant znalazł w dżungli.
Life found a way.
Gra będzie w dużym stopniu oparta na eksploracji. Myślę, że dobrym porównaniem będzie tutaj Subnautica, gra łącząca tryb przetrwania z ciekawą fabułą. Wydaje mi się, że Jurassic Park Survival może być podobnie. Będziemy mieli nakreśloną fabułę i możliwe ścieżki jej rozwoju, ale dostaniemy też wiele funkcji czysto survivalowych jak crafting, budowa schronienia i tym podobne. Oprócz znanych lokacji z filmu odwiedzimy również nieznaną część wyspy. Wiele nieukazanych później miejsc możemy ujrzeć w scenie kolacji w Jurassic Parku. Wyspa jest w takim samym stopniu częścią historii gry, jak postacie i dinozaury. Nadal nie widzieliśmy jeszcze rozgrywki, jednak Hollis Lake z Saber Interactive przedstawił następujące wyjaśnienie, jak będzie wyglądać eksploracja wyspy. Wyspa jest pełna różnych typów terenu, wiele z nich jest dosyć trudnych w pokonaniu. W niektórych przypadkach gracz będzie musiał zachować ostrożność i planować, sprawdzając trasy z wyprzedzeniem.
Będą też chwile, kiedy gracz będzie musiał bardzo ostrożnie poruszać się po danym otoczeniu, aby uniknąć uwagi niektórych drapieżników. Główna bohaterka Maja nie jest ani nadczłowiekiem, ani bohaterką akcji. Za każdym rogiem czyha na nią realne ryzyko, a gracz będzie musiał wykazać się inteligencją, hartem ducha i cierpliwością, aby przetrwać liczne wyzwania na wyspie. To wszystko, co na ten moment wiemy o Jurassic Park Survival. Niestety gra wyjdzie na najwcześniej w dwa tysiące dwudziestym piątym roku z prawdopodobnym przesunięciem na dwa tysiące dwudziesty szósty. Warto jeszcze dodać, że oprócz głównej bohaterki mamy jeszcze zobaczyć jakieś inne postacie, ale póki co nie mamy na ten temat żadnych konkretów. Do usłyszenia w kolejnych materiałach i pamiętajcie, że życie zawsze znajdzie sposób.